Pracuj tylko tyle, żeby opłacić czynsz. To było kiedyś moje motto życiowe. Patrzyłem, jak mój ojciec łamie sobie kark za grosze w kopalniach węgla i szybko nauczyłem się, że oczekuje się od nas, iż będziemy pracować ciężej niż kiedykolwiek jest to konieczne. Więc w dniu, w którym wyprowadziłem się z tej zniszczonej chaty z dwiema sypialniami, pozwoliłem, aby pochłonęła mnie żądza wędrówki. Podróżowałem po świecie, wykonując dorywcze prace, gdy potrzebowałem dodatkowej gotówki. Kurier, łowca dzików, wiertnik, asystent prywatnego detektywa i treser aligatorów to tylko niektóre z zawodów, jakie wykonywałem. Jeśli gdzieś była praca, jest duże prawdopodobieństwo, że ja tam pracowałem. Dalej bym tak żył, gdybym nie poderwał kelnerki na wyspie South Padre około dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ojcostwo naprawdę zmienia perspektywę na życie. Znalazłem pracę na poczcie i pracowałem tam do czasu, aż artretyzm zmusił mnie do wcześniejszego przejścia na emeryturę. Doceniam ironię tego wszystkiego. Teraz głównie spędzam czas pijąc piwo lub opiekując się moimi wnukami. Natknąłem się na tego subreddita jakiś czas temu i od tego czasu jestem uzależniony od tych historii. Pomyślałem, że równie dobrze mogę opowiedzieć wam swoją. Może tutaj uzyskam jakąś odpowiedź. Było lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, a ja próbowałem szczęścia w Nowym Orleanie. Musiałem mieć koło dwudziestu trzech lat i być wciąż na pierwszym etapie mojej podróży życiowej. W tamtym czasie pracowałem jako hycel, ale po dwukrotnym pogryzieniu nie chciałem robić dalej w tym karierę. Przeglądałem sekcję ogłoszeń w gazecie, kiedy moją uwagę przykuła następująca oferta pracy. Poszukiwany młody mężczyzna z samochodem, który może pracować w nocy. Musi umieć postępować zgodnie ze wskazówkami. Płaca sto dolarów dziennie. sto dolarów nie znaczy teraz tak dużo jak dawniej, ale wtedy z taką gotówką można było prawie że polecieć na księżyc. Byłem sceptycznie nastawiony co do tego ogłoszenia, ponieważ płaca była zbyt piękna, by była prawdziwa. Bałem się, że skończę związany w domu jakiegoś perwersa. Jednak lewy policzek nadal bolał mnie od zębów owczarka niemieckiego, które prawie odgryzł mi kawałek skóry, a prawy policzek z kolei pulsował po zastrzyku przeciw wściekliźnie.
Jeśli szybko nie znalazłbym pracy, to byłem pewien, że mój tyłek wylądowałby na ulicy. Zadzwoniłem pod wskazany numer i odebrał mężczyzna o chrapliwym głosie. Wyjaśniłem, że dzwonię w sprawie pracy. Podał mi adres, pod którym moglibyśmy się spotkać. Było to gdzieś na obrzeżach miasta. Pojechałem do zniszczonego, brudno-brązowego biurowca o nazwie Henry LeBlanc Realty. Drzwi otworzył muskularny mężczyzna w średnim wieku i przedstawił się jako Hank. Myślę, że się nadasz, tak. Powiedział z papierosem w ustach, nie przejmując się, gdy popiół opadał na jego wyblakłą zieloną koszulkę polo. Usiedliśmy przy małym stole do pokera, jedynym miejscu wolnym od bałaganu w tej ciasnej przestrzeni biurowej. Masz duże usta, synu? Zapytał, przyglądając mi się, zakładając na nos złote okulary bez oprawek. Przepraszam? Duże usta, masz takie? Ponieważ potrzebuję kogoś, kto potrafi trzymać buzię na kłódkę. Nie jestem kapusiem. Co to za praca? Hank pokiwał głową. Nie proszę cię o nic nielegalnego, synu. Potrzebuję tylko kogoś, kto ceni poufność. Chcesz, żebym coś podpisał, czy o co chodzi? Hank potrząsnął głową, najwyraźniej nie doceniając mojej nonszalancji. Nie potrzebuję, żebyś cokolwiek podpisywał. Muszę tylko wiedzieć, że mogę ci zaufać. Tak jest, proszę pana. Może mi pan zaufać. Hank westchnął i opadł z powrotem na krzesło. Widziałem, że zastanawiał się, czy dać mi tę pracę. Czy ten Cutlass tam ma radio? Zapytał, wskazując na mój cenny kabriolet z siedemdziesiątego szóstego, który zaparkowałem przed domem. Tak jest. Jest dosyć głośne? Uśmiechnąłem się. Mógłbym obudzić całą dzielnicę, gdybym tego potrzebował. Hank powoli skinął głową i potarł szary zarost na brodzie. Dobrze, oto co musisz zrobić. Zadanie było dziwnie proste. Po północy miałem pojechać moim Cutlassem do Metairie na przedmieścia Nowego Orleanu. Miałem skręcić w pięćdziesiątą ulicę i jechać nią, aż dotrę do ślepego zaułka. Potem zawracałem i jechałem z powrotem ulicą. Jedyne, co musiałem zrobić, to upewnić się, że muzyka w moim radiu gra na pełen regulator. To wszystko? Zapytałem trochę z niedowierzaniem. Tak, to wszystko. Czy możesz zacząć dziś wieczorem?
Flirtowałem z kilkoma kobietami w pobliskim barze i zamknąłem rachunek koło dwudziestej trzeciej czterdzieści pięć. Wskoczyłem do kabrioletu i pojechałem do Metairie, czując na twarzy gorącą letnią bryzę. Pojawił się zielony neon z napisem pięćdziesiąta ulica, więc zjechałem na pobocze, aby włączyć radio. Wszędzie panowała martwa cisza i wszystkie latarnie były wyłączone z wyjątkiem tej, która migotała w ślepym zaułku. Jeśli się nad tym zastanowić, mogło to być w ogóle jedyne źródło światła. Wszystkie domy wyglądały na opuszczone. Niektóre miały okna tandetnie zabite deskami ze sklejki. Włączyłem radio i zaczął lecieć Michael Jackson z utworem Rock With You. Pozwoliłem samochodowi powoli wędrować w kierunku końca ulicy, zwracając uwagę na domy, które wyraźnie wydawały się puste. Tylko co ja tu do cholery robiłem? Dotarłem do okrągłego, ślepego zaułka i zawróciłem, jadąc z powrotem ulicą. Wracając, mógłbym przysiąc, że zobaczyłem, jak dom na rogu włącza światła. Wyłączyłem radio i w ciszy pojechałem do Hanka. Kiedy dotarłem do biura, byłem zaskoczony, widząc go tam. Nadal palił papierosy i popijał z taniej butelki bourbona. Jego twarz była blada i wyglądał na niesamowicie zaniepokojonego, dopóki mnie nie zobaczył. O, dobrze, wróciłeś, powiedział, a kolory wróciły na jego twarz. Tak, oczywiście, powiedziałem zdumiony, dlaczego nie miałbym wrócić. Stałem w drzwiach i przebierałem nogami, podczas gdy Hank wyszedł na tyły. Masz, powiedział, wręczając mi zmięty banknot studolarowy. Czy jutro wieczorem możesz znowu pracować? Zgodziłem się i znowu rozpocząłem swój program, stawiając każdemu w barze kolejkę za moje nowo odkryte bogactwo. Droga do pięćdziesiątej ulicy wydawała się dłuższa niż zwykle i nie mogłem do niej trafić. Kręciłem się trochę, próbując ją ponownie znaleźć. Winiłem o to Jima, dokładniej Jim Beama. Po prawie godzinie jazdy w kółko zauważyłem, że zielony neonowy znak pięćdziesiątej ulicy migocze na rogu. Znowu zrobiło się cicho, a światło w dali mrugało nieprzerwanie. Szukałem papierosa, kiedy usłyszałem dźwięk, od którego zakręciło mi się w żołądku. Brzmiało to jak wycie zwierzęcia pomieszane ze zgrzytaniem blachy.
Włączyłem światła i podniosłem się na fotelu, ale nic nie widziałem. Potem moje reflektory zamigały, zanim całkowicie zgasły. Uderzyłem pięścią w deskę rozdzielczą i usłyszałem buczenie włączających się świateł. Czując się nieswojo, włączyłem radio i zacząłem puszczać Physical Olivia Newton-John. Zauważyłem, że moje radio wydobywało z siebie jeszcze bardziej zniekształcone dźwięki niż wczoraj. Jechałem ulicą, mrużąc oczy w ciemności, żeby zobaczyć, co jest przede mną. Dotarłem prawie do końca przecznicy, kiedy silnik zaharczał i zwolnił, aż się zatrzymał. Musicie wiedzieć, że opiekowałem się tym samochodem, jakby to było moje własne dziecko. Prawdopodobnie nadal stałby w moim garażu, gdybym nie rozbił go dwa lata później w Palo Alto. Było więc prawie nie do pomyślenia, żeby tak po prostu się zepsuł, nie dając mi znaków wcześniej. Zakłopotany zapaliłem kolejnego papierosa, wyjąłem narzędzia z bagażnika i otworzyłem maskę, gdzie przywitała mnie gorąca para. Zaświeciłem latarką i sprawdziłem silnik, ale po opadnięciu zasłony nie znalazłem niczego niezwykłego. To było tak, jakby coś tymczasowo unieruchomiło mój samochód. Potem wszystko zaczęło się robić dziwne. Temperatura nagle spadła. W połowie lipca przeszedłem od wycierania kropel potu z czoła do niemal dreszczy z zimna na plecach. Przeszywający dźwięk, który usłyszałem wcześniej, przedarł się przez ciszę ulicy i sprawił, że prawie wyskoczyłem z butów. Rozglądałem się dookoła, czując, że jestem obserwowany. Nadal jednak wydawało mi się, że jestem jedyną osobą w okolicy. Wziąłem głęboki oddech i ostrożnie wśliznąłem się do samochodu, żeby się uspokoić. Na szczęście udało mi się wrzucić jedynkę i popędziłem przez ulicę, ignorując dziury, w które wpadałem, wyjeżdżając z niej. Dotarłem do Hanka i zobaczyłem go przez szybę, chodzącego tam i z powrotem, mamroczącego przy tym do siebie. Wydawał się być zadowolony, że mnie znowu widzi. Pozwól mi przynieść ci gotówkę, powiedział i wrócił z kolejnym brudnym banknotem studolarowym. Mogę ci zapłacić tylko za jeszcze jedną noc. Jesteś zainteresowany? Zgodziłem się, teraz bardziej ciekaw tego, czego doświadczyłem, niż otrzymaniem zapłaty. Myślałem, żeby zapytać Henka o kilka rzeczy, ale miałem przeczucie, że nie dostanę żadnych odpowiedzi.
Nie wyglądał, jakby był zdrowy na umyśle. Wciąż mamrotał coś do siebie, kiedy wychodziłem. Czekałem w swoim pokoju motelowym, nie wychodząc do żadnych barów, żeby zachować jasny umysł. Pospieszyłem do pięćdziesiątej ulicy, ale nadal miałem problem ze znalezieniem jej, tak samo jak wczoraj. To było prawie tak, jakby ulica nie istniała. Wreszcie około północy moje reflektory oświetliły znak drogowy i skręciłem. Samochód znowu zaczął się dziwnie zachowywać, kręcąc się i szarpiąc, jakby bał się ruszyć do przodu. Włączyłem radio, ale usłyszałem tylko zakłócenia i dziwne dźwięki, których nie rozpoznawałem. Ustawiłem maksymalnie głośność i zmusiłem samochód, aby ruszył do przodu. Domy wyglądały, jakby były w jeszcze gorszym stanie. Brakowało niektórych dachów. Latarnie uliczne były nadal wyłączone, z wyjątkiem tej w ślepym zaułku. Wziąłem głęboki oddech i ruszyłem dalej, przyklejając stopę do pedału gazu. Ogarnęło mnie przytłaczające uczucie. Poczułem się zdenerwowany, podobnie jak wtedy, gdy czyściłem zęby u dentysty. Mimo że już maksymalnie podkręciłem głośność, to szumy stawały się coraz głośniejsze, aż stały się prawie ogłuszające. Moje reflektory zaczęły migać, a następnie całkowicie zgasły. Pięćdziesiąta ulica nie była wielką przecznicą, ale wydawała się nie mieć końca, a światło na jej końcu zdawało się oddalać coraz bardziej. Krzyknąłem z determinacją i wcisnąłem gaz w podłogę. Poczułem zmianę biegu i ruszyłem w stronę ślepego zaułka. Kiedy tam dotarłem, mój samochód się zatrzymał, a migoczące światła uliczne zgasły. Wziąłem głęboki wdech i drżącą ręką wyjąłem papierosa z ust. Próbowałem przekręcić kluczyk w stacyjce, ale kabriolet zgasł i zaharczał. Było tak ciemno, że nie widziałem nic przede mną. Okropny dźwięk, który usłyszałem wczoraj wieczorem, przedarł się przez cichy wieczór, a światła uliczne i mój samochód ponownie się włączyły. Zamiast szumu grała muzyka, choć brzmiała jak staroświecki ragtime. Nie rozpoznałem tej piosenki. Przede mną stała młoda kobieta w podartej sukience. Stała tyłem do mnie, więc nie mogłem zobaczyć jej twarzy. Głowę miała przechyloną na bok i stała ze stoickim spokojem pod latarnią. Próbowałem wyłączyć radio, ale nie reagowało. Wychyliłem się przez okno i próbowałem zwrócić na siebie uwagę kobiety. Powoli się odwracała, a ja nadal nie mogłem zobaczyć jej twarzy, gdyż jej potargane, długie włosy zasłaniały jej oczy.
Widziałem, że jej usta się uśmiechały, ale szybko zmieniły się w kwaśny wyraz. Zaczęła powoli iść w moją stronę, a potem przyspieszyła. Wrzuciłem wsteczny bieg i popędziłem ulicą, ale ku mojemu zdumieniu i przerażeniu kobieta dotrzymała tempa mojemu samochodowi. Jej twarz była teraz wykrzywiona wściekłością. Muzyka stała się głośniejsza i zauważyłem, że jadę prawie dziewięćdziesiąt na godzinę. Od tego przeraźliwego hałasu prawie zaczęły mi krwawić uszy, więc gorączkowo próbowałem wydostać się z tej przeklętej okolicy. Spojrzałem z niecierpliwością na kobietę, ale jej już nie było i zdałem sobie sprawę, że mój samochód w ogóle się nie poruszał. Tak naprawdę byłem wciąż na początku przecznicy, tyle że tym razem na tabliczce widniał napis czterdziesta dziewiąta ulica. Wstrząśnięty, powoli pojechałem z powrotem do Henka, chcąc uzyskać odpowiedzi. Jednak on też zniknął. Na stole leżał banknot studolarowy z nożem w środku. Zmięta notatka głosiła po prostu: dzięki, dzieciaku. Wróciłem do motelu i od razu zapadłem w głęboki sen. Obudziłem się następnego dnia, wymeldowałem się i udałem się do Kalifornii. Wędrowałem tak jeszcze parę lat, aż dowiedziałem się, że jestem ojcem. Od tamtej pory życie stało się inne. Ostatnio doświadczam dziwnych zdarzeń, a wszystko to podczas jazdy. Łapię się na tym, że skręcam w złą stronę i trafiam na ulice, których nie rozpoznaję. Czasami jadę drogą i mam wrażenie, że ta się nigdy nie kończy. Kiedy zauważę, że coś jest nie tak, wracam nagle do miejsca, w którym zacząłem jazdę, zwykle z wyłączonym samochodem. Wtedy ogarnia mnie to niezwykłe uczucie niepokoju, jakbym był w pułapce. W końcu zbieram się w sobie i udaje mi się dotrzeć do celu. Mój lekarz uważa, że to wczesne objawy demencji. Podobnie myślą mój syn i córka, ale wciąż mam niesamowicie bystry umysł. Martwię się, że nie będę już mógł odbierać wnuków ze szkoły. Więc w ten weekend wracam do Metairie szukać pięćdziesiątej ulicy. Wtedy nigdy nie otrzymałem odpowiedzi, więc może znajdę ją teraz, korzystając z dodatkowej pomocy od was wszystkich. Muszę się tylko dowiedzieć, jak działa ten cholerny G P S. Życzcie mi szczęścia.
Autor Recha Jachem. Tłumaczenie i opracowanie Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Kalusia, Syrenka Ladacznica, Alastor, Sebastian Król, Gregorikos, Mateusz Z, Wiktor Walczak, Milky Rainbow, Krzysztof Kozak-Ślęzak, Stary Trześwy, Magiczna Basia, Tommy Lee Jones, Adam Janasek, missus Line dziewięćdziesiąt siedem, Adrian Masłowski, Iguro Obanai, Czarna Polololo, Alexni T V, Ordinary Ozzy, Polish Sausage, Jurek Ziajko, Azza, X X K K Pitbullix, Maciek dwukropek D, Magda Grzegorzewicz, Bercik, Ragnarok Floki, Lost Soul osiemdziesiąt dwa, Żelka, Xerox, Utar Drejs, Kasia, Gons, Marty C Q, Pokrzywa, Nocna Zmiana i Mati sto jeden M. Do usłyszenia.